Słuchajcie, pamiętacie telegazetę?
Co?
Czy telegazetę kiedyś, czy pamiętacie, czy kiedyś używaliście?
Ja nie używałem, ale wiem, co to jest. Tam klikałem coś, ale nie wiem. Wyniki lotto były na telegazecie.
Pogoda była? Tak tylko przypominam, jak kiedyś internet wyglądał, jakbyście narzekali, że kiedyś to było lepiej. Chociaż z Marcina łączem to pewnie i telegazeta mu za bardzo nie śmiga, co?
Tak. A ty naprawiłeś internet?
Tak, tak. A Marcin zmienia operatora chyba.
Tak?
Ale na komórkę. Niestety na router mam. Dałem się zrobić, podpisałem umowę.
Witamy w Al-Mazra.
Ja nie rozumiem.
Eksplorujcie, zbierajcie dane i łupy, żeby otrzymywać nowe misje.
Na 5 lat czy na 10?
Na dwa.
Spodziewajcie się walki z siłami wroga.
Teraz miałeś przedłużenie i przedłużyłeś.
No, przedłużyłem.
Nie mogę biegać.
A ty masz radiówkę czy co?
Nie, komórkowy, takiego z telefonu. A teraz gram ogół...
No, a w domu?
No też, tak samo.
Komórkowy? Ja nie rozumiem.
Kurwa, no mam router z kartą SIM.
Aha.
Ale dzisiaj gram i tak na komórce,
Ultra 1 wróg zgromadził średnie siły na tym obszarze.
bo jest lepsze niż z tej karty SIM.
Są wróżki.
Ja nie wierzę.
Są, idą, idą, idą na nas.
O, kamizelkę na 3 plejty znalazłem.
Już. Idą na nas. Ja nie wiem.
Spierdalamy. Ja uciekam.
Czemu?
Czemu?
A, no dobra. No mówiliście mnie.
Mogą już być. Tak.
Co kup?
Co?
Gdzie są?
Ultra 1 zabójstwo potwierdzone.
Gryzie piach!
Zbyt częste eliminacje prowadzą do list Ultra 1. Sojusznik padł.
O, leży, podnosisz.
Jesteście pod ostrzałem.
Mam cię! Nie dam ci umrzeć!
Drugi jest na blisko też.
Ultra 1.
Słyszałem jakieś...
Pobliski operator wzywa wsparcie medyczne.
To ja.
Wracam na pole walki.
Co? Kto go podniósł? Za debil?
Rafał. Rafał.
Co to kurwa jest?
Proszę nie oceniać moich decyzji.
Pierdolę.
Jestem szefem w tej rozgrywce, nagrywam.
Ja spierdalam stąd.
A koleś stoi.
Ultra 1. W okolicy rośnie aktywność wroga. Bądźcie czujni.
Wiesz, że ludzie w większości nie grają w teamach.
Był sklep, kurna, mogłem nakupować rzeczy dla was. O! Stałem. Snajpę.
Wrogi snajper, tutaj!
Stałem dwóch na statku.
Co, skracamy?
My to jesteśmy już gdzie indziej.
Nie, ja nie idę.
Całkiem. Gdzie ty jesteś? Rafał?
M naciśnij.
Na górze. Co? Wycofujemy, tak?
Zrozumiano. Odwołuję ostatni
Ja nie
Mhm.
komunikat.
atakuję z wrogiem, kurwa, w drużynie. Nie ma ich już na statku. Są.
Oznaczam wroga!
Tu.
Jasne. Ruszam tam! Potwierdzam.
Co nasz robi?
Nasz to jest jakiś wypłosz.
Ruch!
Ja nie mam z czym walczyć.
Wasz oddział się rozproszył. Trzymajcie się razem, a wasze szanse wzrosną.
Ja chyba wrócę tam i kupię parę rzeczy.
No to chodź, będę cię osłaniał.
W sumie. Chcesz coś?
Na statku jest na dole.
Jeden na statku. Leci w stronę sklepu.
Dobra.
Mhm. Gdzie był sklep?
Nieprzyjaciel oznaczony.
Już jest gościu blisko, zaznaczony. 200, tam 100 metrów od was. Czołga się.
Wróg, tutaj!
Możecie go dojechać, bo drugi jest na dachu. Na jedynce.
Przemieszczam się tam.
Zrozumiano.
Ultra 1, sojusznik padł. Jesteście pod ostrzałem.
Położyłem.
Ale dobi, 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 dobi.
Idę tutaj.
Na dachu jest gościu.
Odwołuję to.
Rafał, chcesz kamizelkę na dwa plejty?
Chodź kurwa, pomóż.
Ja pierdolę, nie wierzę.
Już nieważne.
<laughs> Już nieważne.
Nie żyje, zdech. Został jeden na dachu. Dobra, jedziemy. Czy wam oznaczać go?
Nie, chodź. Nie naszego.
Poczekaj, poczekaj, tylko plejty wezmę.
Kurwa, Marcin, pierdolę.
No muszę mieć jakieś plejty, no kurna.
Ja, ale ile kurwa się plejty kupuje?
Ja nie mam żadnego.
Dobra, no i zaraz zginiemy, no. To nie znaczy, że robisz dobrze.
Dziękuję.
Idę.
Ultra 1, sojusznik padł. Jesteście pod ostrzałem.
Boty, tak? Go zabijałem.
Nie wiem.
Nie wiem.
Olać go. Oddział jest obok.
Ultra 1, nadciągają wrogie posiłki.
Dobrze się spisaliście.
Tu ktoś jest.
Dobra, co dalej?
Ja w środku.
Obserwuję, tutaj.
Dostałem.
Ultra 1,
Jest tu
Jest, jest.
sojusznik padł.
na dole.
Jesteście pod ostrzałem.
Na dole.
Tu jest, tu jest.
Ultra 1, zabijanie operatorów wyznacza nagrodę za głowę. Dobrze przemyślcie ataki. Wykrywamy wrogich operatorów blisko twojej pozycji.
Tak, masz snajper?
Ultra 1, ostrożnie, w pobliżu twojej pozycji są operatorzy wroga.
Operatorzy wroga.
Tak?
Tak.
Dobra, no idę. Na statek.
Torba na pancerz, tutaj.
Uwaga, śmigłowiec szturmowy wroga zbliża się do waszej pozycji.
Zaklepuję tę torbę.
Nie.
Odwołuję ostatni komunikat. Dziękuję.
Wykrywamy wzmożoną aktywność w sektorze. Ostrożnie!
Na statek czy gdzie?
Na statek.
Tam jest operator jakiś? Nie.
Gdzie?
Gdzie?
Na statku pytam.
Nie wiemy.
Są?
Idę tutaj.
Jedynka? Nie, błąd. Nic nie widzę. Czysto.
Coś musiało porypać.
Czemu?
No to. Ta kamizelka. Jest jakaś misja fajna? Nie.
Zaznaczony.
Idę do szpitala.
O. Ja też. Puść to, puść to.
Gdzie ten pól?
To ja lecę na sklep jeszcze raz.
Jeszcze się nie nakupałeś?
Nie, nie miałem czasu, bo już mi pierdolił taki jeden z drugim.
Ale ile można kupować czasu
Mam tu łupy.
Ale ja
Plejta?
nie kupowałem plate'ów. Tylko ogólnie ja lubię wybierać. Przebierać, wiesz.
Jestem pod ostrzałem!
No muszę kobiety.
Milena cię skaziła zupełnie.
No, no problem. Gdzie jest ten?
Ultra 1, sojusznik padł. Jesteście pod ostrzałem.
Wiele prują do mnie!
Wasz oddział się rozproszył. Warto trzymać się razem.
Jestem pod ostrzałem!
Nacieram tutaj.
Spokojnie, mam cię!
Dobrze się spisaliście.
Dobra, chodźmy stąd. Co ktoś samoreanimację? Kto chce na airport jechać?
Ultra 1, nadciągają wrogie posiłki.
To jest sklep, Marcin, następny.
Stacja zaopatrzeniowa oznaczona.
Dobra, zaraz, czekaj. Jeszcze się nie nakupałem. <laughs> Nie, mam już wszystko. Samoreanimkę jeszcze. Chcecie coś? Co chcesz?
Lej.
Żebyś przyszedł.
Samoreanimację. Dwie samoreanimacje kupiłem. To mogę się podzielić. Dlaczego nie masz?
Możliwi wrogowie na jedynce.
Co twoja mysia pysia może dla ciebie zrobić?
Przemieszczam się tam.
Powiedz.
Tak jak tu jest
No już teraz to już przyszedłem, no. A co? Co byś chciał?
Strzelają do mnie!
Tu dowodzenie Ultra 1, BSP na miejscu.
Tu. O, są wrogowie. Na górze. Oni chyba po zrzut jechali. Na jedynce.
Ultra 1, średnie zagrożenie w tym sektorze.
Jest jedynka.
Halo, kto prowadzi?
Ja.
Jedziemy?
I lagi, lagi mam. Lagi, czekajcie.
To wysiadłeś?
Jedziemy? No.
Tak.
Tu na jedynkę jedziemy.
Idę tutaj.
Już. Jedź na CPN jakiś.
Na jedynkę. Tu jest następny MTV.
Taktyczny rower oznaczony.
O! Jedzie ciężarówka.
O!
Dobra, dojeżdżam. Dobra, wsiadaj.
Lagi. Uciekam.
Ultra 1, sojusznik padł. Jesteście pod ostrzałem.
No kurwa, jakbyś ty nie miał przed chwilą.
Ultra 1, w okolicy rośnie aktywność wroga. Bądźcie czujni.
Nie przyzwyczajaj się, co?
Dziękuję.
Wrogi pojazd zniszczony!
Tu następny mamy, chodź.
Te plate miałeś mieć.
Ja? To ja mam tylko 5, ale mogę ci dać. Kupowałem inne rzeczy, no ale...
<laughs> Zapomniałem o tych plejtach.
No. Nie, mam plejty, ale no... Kupiłem inne rzeczy.
Jest mam. Kupię
Tak. Kupiłem.
Ultra 1, ostrożnie, BSP wraca do bazy.
Tu jest sklep. Ale ci zaraz dam.
Ultra 1, uwaga, zagrożenie jest wysokie w tym sektorze.
Gdzie uciekasz?
Ostrzał sojuszników, dupku!
Ultra 1, nadciągają wrogie posiłki.
Nie widzę ich.
Czy BSP?
Kontrakt łowy tutaj.
Ultra 1, tu dowodzenie.
O, łowi są.
BSP jest nad wami. Ultra 1, dane wskazują, że wroga drużyna zaatakowała operatorów niedaleko waszej pozycji. Cel oznaczony na mapie taktycznej.
To są pewnie ci.
No niedaleko, faktycznie.
O, ktoś strzela tu. Przed nami. Na jedynce.
Przemieszczam się tam. Wrogowie w sektorze.
Potrzebuję nabojów średniego kalibru.
Nie, nie. Dziwne. Kamizelka powinna powiedzieć, nie?
To. Ale fajne były te opcje, jak się te boty między sobą naparzały.
A, widzę ich, jadą sobie.
Taktyczny rower wroga oznaczony.
To są ci, co ich widziałem. Uuu, i leżą, leżą, wrogi.
Idę tutaj.
Leżą wrogi, leżą wrogi. Kurwa, jak my tam dojedziemy? Na jedynce. Podnoszą się teraz. Kurna, leżą.
Widzę helikopter ewakuacyjny.
Potrzebuję nabojów średniego kalibru.
Idziecie?
Nie ma homo.
Jestem dalej.
Mamo, leżę.
Ultra 1, cel jest pół kilometra na północny zachód.
Idę, podniosę cię.
Nie mam samoreanimacji.
Czterech.
Poczekaj chwilę z tą samoranimką i...
Skurwiele prują do mnie!
Eksfilują się.
Ultra 1, sojusznik padł. Jesteście pod ostrzałem.
Potrzebuję leków!
Rzucisz skrzynię?
Nic ci nie będzie, to tylko draśnięcie!
Oj chuj.
Nie, już nie mam.
Ktoś tu spał na szkoleniu? Uważaj, gdzie strzelasz!
Jest Tomek? Tak.
Tomek?
Co?
Masz skrzynię?
Nie.
Sklep tu jest jakiś.
Ultra 1, BSP nie ma paliwa i wraca do bazy.
Na dole pewnie.
No pod ziemią, tak?
Ja nie kojarzę go.
O nie.
Kurna.
Ultra 1, nadciągają wrogie posiłki.
Gdzie jest ten sklep?
Coś pomyliłem.
On może być w tym, w tych okrąglakach.
Jestem pod ostrzałem! O kurwa!
Skrzynia.
Leżę.
Hej, przynieście mi leki!
Skąd?
Prują do mnie!
Kurwa. Zaraz, Rafał, zaraz się ogarnę.
Wracam do walki! Jestem po twojej stronie!
Wasz oddział się rozproszył. Trzymajcie się razem, a wasze szanse wzrosną.
Już rzucam.
Rzucam amunicję tutaj!
Chcesz plejty? Masz.
Proszę.
Parę.
W sektorze ruszenia szeroko otwarte.
Trafili mnie!
Kurwa, jakie one są bitne te boty.
Ultra 1, sojusznik padł.
Leżę.
Jesteście pod ostrzałem.
Spokojnie, przeżyję!
Trafili mnie!
Dobra.
Ultra 1. Dowódca do Ultra 1. W waszym sektorze zrywa się silny wiatr.
O.
Ewakuujcie się, zanim nadciągnie radioaktywna chmura.
Tego potrzebowaliśmy.
Idziemy do BSP?
Wieża BSP tutaj.
Czy nam...
Czego potrzebowaliśmy?
Nie.
No, teamu, co na nas poluje.
Idę tutaj.
A.
Gdzie się ustawiamy? Tu ktoś idzie.
Ultra 1. Wrogi
Przemieszczam się tam.
Zbliża się.
oddział zbliża się do waszej pozycji.
O kurwa.
Miejcie oczy otwarte.
Do góry, do góry, do góry. Chyba lecą samolotem. Już są blisko.
Idę tutaj.
Odznaczcie wszystko, co możecie.
Samochodem jadą.
Ultra 1. Uwaga! W pobliżu grasuje łowca operatorów. Uważajcie na tyły.
Wrogi pojazd JLTV! Tutaj!
Już idą.
Możemy zeskoczyć.
No, możemy uciekać.
No, dawajcie.
Wrogi nalot precyzyjny, kryć się!
Leży.
Nalot.
Leży. Zabity. Na jedynce leży. O, wali ze snajpy.
Widzę łupy.
Trafili mnie!
Patrz na schody, nie?
Mhm.
Tak, ja patrzę.
Przemieszczam się tam.
Kto wyszedł?
Rafał.
Jeden, leży jeden. Osłaniajcie, muszą przyjść do mnie, żeby mnie dobić.
Udało mi się pozbierać!
Gdzie oni są?
Wróg oznaczony.
Nie mam plate'ów.
Sojuszniczy nalot w sektorze.
Walę ostrzał mam, ostrzał mam.
Ultra 1. Nadciągają wrogie posiłki.
To dawaj. W Rafała.
Idę tutaj.
Tu jest dwóch.
Leżę, leżę. Jeden został, jeden został.
Nie, dwóch idzie.
To co, podnieśli się? Jak ja dwóch położyłem?
Czterech jest.
Aha, okej.
Pluton to czterech.
A, zdychniemy. Zostań w środku, ja, Marcin. Chodź do góry.
Ultra 1, operator w waszej okolicy poluje na inne oddziały. Przygotujcie się do walki.
Nasz ziomek z tyłu zachodzi. Oznaczę.
Nadciąga sojuszniczy nalot.
Proszę o bliskie wsparcie powietrzne. Cel oznaczony.
Przemieszczam się tam.
Boty jeszcze pomagają tam.
Marcin, jesteś?
Mhm.
Powiesz jak. Idą, podchodzą. Możemy lecieć, Marcin.
No to uciekamy.
Wek.
Czekaj, ja patrzę na schody.
Chociaż czekaj, nasz jeszcze żyje.
Nasz do botów strzela.
Jest, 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 jest! Dostałem. Na schodach.
Tu dowódca. Wiatr niesie radioaktywną chmurę.
Nic mi nie jest! Nic mi nie jest!
Powinniście niezwłocznie się ewakuować.
Położone.
Na zewnątrz wyjdź, może od zewnątrz wejdziesz.
Nie, na zewnątrz jest snajper.
Teraz będzie nasze BSP. Marcin do góry.
Strzelaj, Marcin, strzelaj, strzelaj!
Dostał. Dostał.
Marcin do góry.
Masz w chuj nabojów.
Dobra, ale nie mam plate'ów.
Ja mam play. Nie, nie mam.
Dlatego się osłaniaj nabojami.
Nie mam. Jest 16. Zaraz będzie tam. Idzie strefa. Podniesiemy Rafała.
Ruszam tam!
Ja nie mam maski.
Nie gadaj, byłeś 5 razy w sklepie i nie masz maski.
Tak. Zapomniałem o masce. Dobra, ja spierdalam.
BSP mamy. Mają kurwa ducha.
Tu jest. Na dwójce jest jeden.
No, jeden tylko. Musisz zlutować kogoś.
Dobra, uciekam. Bo uduszę się.
No, uciekaj, uciekaj.
Ultra 1, uwaga, w pobliżu waszej pozycji jest wrogi operator. Spodziewajcie się kontaktu.
Przynajmniej wiesz, Tomek, gdzie są.
Tak.
No, dostałem. Ja już zginąłem, no.
No, nie, nie gadaj.
Ja pierdolę.
Pojechali chyba za Marcinem, wiecie. Noże.
Pięknie, pięknie.
Aj.
Trafiłem go tym.
Ładnie to było, ładne.
Trafiłem go.